There's a hunger for this character to come back. The fans have been waiting long enough, you know?
Hej, hej! Zanim jeszcze na naszych ekranach pojawi się serial o Kenobim, postarajmy się znaleźć odpowiedź na pytanie, co robił Obi-Wan przez te 19 lat, podczas których pilnował Luke'a na Tatooine. Zapraszam na film, w którym trochę poszukamy kanonicznych faktów. Mam nadzieję, że temat przypadnie wam do gustu, tym bardziej, że ja miałem niezły ubaw robiąc research do tego odcinka. Jeśli jesteście gotowi, to jedziemy z koksem, ale jeszcze zanim przeskoczymy do treści odcinka, to przypomnę tylko o subiku na kanale. Warto subować ten kanał i Kenobi to potwierdza. Oczywiście wracając jeszcze na chwilę do serialu, to zapewne dzieło, które będzie dostępne na Disney+, zmieni nam, czy może lepiej powiedzieć, znacząco rozbuduje informacje, jakie mamy o tym, co robił Kenobi na Tatooine. Ale warto chyba wiedzieć, co do tej pory nam powiedziano w kanonie, no bo raczej nie siedział przez 19 lat i nie patrzył w wydmę piaskową, nieprawdaż? Zacznijmy od tego, że Kenobi miał za zadanie medytować i uczyć się, jak zachować świadomość w mocy po śmierci. Aby to wiedzieć, nie musimy sięgać po żadne dodatkowe źródło. Informacje o tym mamy w epizodzie 3, gdzie Yoda zwraca się do Kenobiego.
Dodatkowe szkolenie mam dla ciebie. Hmm?
Training I have for you.
Training?
An old friend has learned the path to immortality. One who has returned from the netherworld of the Force. Your old master.
Qui-Gon?
How to commune with him, I will teach you.
Kenobi zawiózł zatem małego Luka pod opiekę Owenowi i Beru Larsom. W pierwszym roku po tym wydarzeniu odwiedził jeszcze grób Shmi Skywalker, która, jak pamiętacie, była pochowana bardzo blisko farmy wilgoci Larsów. Porzucił też imię Obi-Wan na rzecz krótszego Ben, którego użył już wcześniej w czasie wojen klonów. Zatem Kenobi kontaktował się ze swoim mistrzem Qui-Gonem i uczył się, jak być duchem mocy i jak ukazywać się w chwilach, kiedy inni potrzebowali jego rady. Co więcej, udała mu się ta medytacja i często rozmawiał ze swoim nieżyjącym już mistrzem. Ostatni raz na krótko przed uratowaniem Luka od ludzi pustyni, co widzimy w epizodzie 4, czyli tak naprawdę bardzo, bardzo długo po śmierci Qui-Gon Jinna. Kiedy Luke miał 3 latka, farma Larsów została zaatakowana przez bandytów. Kenobi wyczuł to poprzez moc i przybył na ratunek. Kiedy pokonał ostatniego bandytę, starł się z Owenem, który stwierdził, że nie życzy sobie wtrącania się Kenobiego i na pewno nie zezwoli na szkolenie chłopaka. Nie pozwoli, aby młody Skywalker stał się taki jak jego ojciec.
Nie pozwolę ci omamić chłopaka tak, jak omamiłeś jego ojca. Dostarczyłeś go pod moją opiekę, aby go chronić i to zamierzam robić. Chronić go przed tobą, powiedział Owen. Nie proszę, abyś pozwolił mi go trenować. Wyraziłeś się w tej kwestii jasno. Ale Luke ma potencjał, żeby być kimś wielkim. Tak, jak jego ojciec przed nim, odparował Kenobi. Chcesz powiedzieć, zanim go zabiłeś. Nie zabiłeś już wystarczająco wielu Skywalkerów, Kenobi? To jest dialog z komiksu Star Wars 15 z 2015 roku. Oczywiście moje takie bardziej artystyczne tłumaczenie i adaptacja, ale no mniej więcej o to chodziło. Kenobi mimo wszystko ochraniał Luke'a i farmę Larsów. W pewnym momencie nastała straszliwa susza na Tatooine. Jabba wysłał swoich ludzi, aby zbierali od farmerów, no oczywiście siłą i wymuszeniem zbierali, podatek wodny. Kenobi dyskretnie pomógł farmerom, ale okazało się, że młody Luke udał się za bandytami, aby odzyskać zabraną wodę. Luke dostał lanie, mówiąc delikatnie, i był nieprzytomny, a Kenobi dyskretnie, no nie wyciągając miecza, pozbył się sługusów Jabby. Nieprzytomnego Luke'a zaniósł pod dom Larsów i zostawił go, zanim chłopak się przebudził. Oczywiście to zaobserwował Kenobi i stwierdził, że Luke ma potencjał, ma bardzo silną wolę i że kiedyś będzie z niego potężny rycerz Jedi. Mimo wszystko Kenobi nie stał z boku i z ukrycia pilnował małego Luke'a. Na przykład kiedy chłopak ścigał się z kolegami, Kenobi delikatnie pomagał mu mocą. Kupował mu też jakieś drobne prezenty, to wiemy o jednym takim przypadku. Na przykład młody Luke rozbił swojego skoczka w kanionie żebraków, za co Owen wściekł się i uziemił chłopaka. Jakiś czas później Lars i Skywalker poszli poszukać do kupna droida, który znał Bocci. Do Luke'a podeszło dwóch Jawów, którzy wręczyli chłopakowi pudełko z częściami do naprawy śmigacza. Luke myślał, że to prezent od Owena, ale tak naprawdę te części były od Kenobiego i Kenobi podjął się specjalnej pracy dla Jawów, żeby móc uzyskać te części. Owen wściekł się i poszedł do Kenobiego, oddał mu pudełko, ale rodzina Larsów cały czas była zagrożona. Okazało się, że Jabba wynajął łowcę nagród Łukiego Czarnego Krrsantana, aby zrobił krzywdę Owenowi, bo to jego podejrzewał o pozbycie się jego ekipy podczas Wielkiej Suszy. Łuki pobił Beru i porwał Owena. Bił go potem na wydmie aż do czasu, kiedy przybył Kenobi. Ben stoczył z Krrsantanem niełatwą walkę, ale ostatecznie no oczywiście wygrał. Owen podziękował Jedi za pomoc, ale tutaj trzeba koniecznie powiedzieć, że Luke nadal osobiście nie poznał swojego anioła stróża, poza momentami we wczesnym dzieciństwie oczywiście. Warto też dodać, że Ben pomimo, że nie miał zgody na szkolenie młodego Skywalkera, spisywał dzienniki i umieszczał je w pudełku z napisem dla Luke'a, mając nadzieję, że kiedyś młody Skywalker Dotrze do tych informacji i to ułatwi mu szkolenie na rycerza Jedi. Kiedy Luke miał 12 lat, razem z przyjacielem udali się na przejażdżkę na Dubakach. Zastała ich burza piaskowa. Zgubili drogę i wkrótce stracili przytomność. Kiedy ocknęli się, okazało się, że w pobliżu jest smok Krayt, ale pojawił się Kenobi oczywiście, który odciągnął stwora od chłopaków. Przedstawił się Luke'owi jako Ben i powiedział, że jest starym przyjacielem jego ojca. Owen był wdzięczny za ratunek chłopaka, ale ponownie zakazał Kenobiemu zbliżać się do Luke'a, a już na pewno go szkolić. Warto wiedzieć, że plemiona wędrowne na Tatooine opowiadały sobie legendy o wojowniku ze świetlistym mieczem, który pokonał smoka Krayt. Zatem możemy przypuszczać, że Kenobi przez wiele lat działał niepostrzeżenie dla dobra lokalnych mieszkańców z Tatooine. I tutaj, myślę, jest największe pole do popisu dla serialu, aczkolwiek już wiemy, że na przykład w serialu o Kenobim pojawi się Hayden Christensen w roli Dartha Vadera, czyli być może dojdzie do jakiegoś spotkania Anakina slash Vadera z Kenobim. Nie muszę wspominać, że kulminacją opieki Bena Kenobiego nad Luke'iem była walka z Maulem, co widzimy oczywiście w serialu Rebels. Miała miejsce na 2 lata przed wydarzeniami pokazanymi w Nowej Nadziei, zatem Luke miał wtedy około 17 lat. Możemy tylko domyślać się, jak wyglądałaby przyszłość galaktyki, gdyby Maul pokonał Obi-Wana i zabrał pod swoją opiekę, a potem szkolił młodego Skywalkera. Na szczęście do tego nie doszło, ale zainteresowanie Maula pokazało, że najprawdopodobniej los, przed jakim ochronić chciał Luke'a Owen, i tak chłopaka nie ominie. Ścieżki mocy wskazywały na to, że syn Anakina będzie musiał podążać drogą wskazaną przez moc. Tak jak jego ojciec przed nim. Dzięki wielkie za oglądanie. Przypominam, żebyście zostawili łapeczkę w górę pod filmem i koniecznie, koniecznie zasubskrybowali kanał. Byłoby mi bardzo miło, gdybyście wsparli kanał. Można to zrobić albo przez Patronite'a, albo bezpośrednio przez YouTube'a. Guziczek jest na dole pod okienkiem filmu. Tymczasem ja się z wami już żegnam. Pamiętajcie o tym, żeby się często uśmiechać. Uważajcie na siebie, trzymajcie się ciepło i niech moc będzie z wami. Pa, pa.